Witam Państwa w programie Rozmowa przy szklance wody. Kolejnym gościem jest pani Anna Kochman.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ze Stowarzyszenia Czas A R T. I od razu może pytanie właśnie o stowarzyszenie. W powiecie wschowskim panuje taki stereotyp, że tutaj się nic nie dzieje, ale zarówno i w Szlichtyngowej, i w Sławie, i we Wschowie jednak coś się dzieje. Jest Pani tego i Pani stowarzyszenie tego dobrym przykładem. Czy działalność Czas Artu to jest właśnie walka ze stereotypem, czy może popularyzacja historii?
To znaczy, my jakby z nikim nie chcemy walczyć, tak? <laughs> Tutaj chcemy jak najbardziej współpracować i budować taką, takie poczucie jedności we Wschowie, bo Stowarzyszenie Czas A R T to, to nie tylko ja, nie tylko prezes stowarzyszenia, czyli Marta Małkus. W stowarzyszeniu działa na dzień dzisiejszy osiemnaście osób i to są naprawdę super zakręcone, zakochane we Wschowie osoby i, i nie tylko ze Wschowy, bo mamy członków i z Zielonej Góry, i z okolic Leszna, czyli, czyli jakby to pogranicze wciąż jest żywe i aktywne, bo, bo to nie tylko są mieszkańcy Wschowy, ale tacy, tacy właśnie miłośnicy, miłośnicy miasta, miłośnicy tej niezwykłej historii. I, i tutaj właśnie to, to, to nie jest tak, że, że to jest, nie wiem, dwie osoby, które, które gdzieś tam wiodą prym, ale to są naprawdę wspaniali ludzie i tworzymy grupę zdecydowanie. To jest, to mówię, to jest osiemnaście osób i, i to są prawdziwi, prawdziwi miłośnicy i zapaleńcy, tak?
Jak skomentujesz takie stwierdzenie, że właśnie tutaj się nic nie dzieje?
Znaczy często spotykam się, e, zwłaszcza wśród moich rówieśników, ludzi młodszych, z takim stwierdzeniem. Ja nie mogę się z tym zgodzić, z tego względu, że ta działalność społeczna, kulturalna, polityczna jest na dzień dzisiejszy tak różnorodna, że tak naprawdę mamy w czym przebierać, a Wschowa też nie jest, nie wiem, jak przykryta jakąś szklaną kopułą, spod której w ogóle nie ma wyjścia i jeżeli na przykład ta oferta gdzieś tam nam nie pasuje, to nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby przemieścić się i na przykład skorzystać z oferty Leszna, Głogowa czy, czy Zielonej Góry. To już stajemy się takim miejscem bardzo kosmopolitycznym, wręcz można powiedzieć, czyli, czyli mamy wybór, możemy gdzieś tam się przemieszczać i, i z tej oferty korzystać. Ja tutaj na przykład korzystam często z oferty Wrocławia, Torunia, kiedy tam studiowałam, <laughs> tak? I, i, i ta oferta jest naprawdę różnorodna. To tak naprawdę zależy od nas, czy my chcemy wyjść poza schemat.
Tutaj właśnie mówisz o wyborze.
Kolejnym też takim frazesem utartym jest stwierdzenie, że młodzi ze Wschowy tylko uciekają. Jednak znowu powołam się na Twój przykład, trochę przeczę temu. I tutaj pytanie, czy we Wschowie jest potencjał?
To znaczy, ja nie ukrywam, że, że właśnie to takie zakręcenie wokół historii miasta, tej powojennej i przedwojennej, którą, która jest mi bardzo bliska, memu sercu, to jest dowód na to, że Wschowa zawsze była mm, takim ośrodkiem na pograniczu, taki mocno, mocno, to był taki miks kulturowy i tak naprawdę po czterdziestym piątym roku mamy bardzo podobny miks kulturowy. To są, powiedzmy, jesteśmy na ziemiach odzyskanych w takich dużych kocich łapkach, to są potomkowie Kresowian, tudzież żyjący jeszcze Kresowianie, ale są przecież przybysze z drugiej Rzeczpospolitej, tutaj okolicznej Wielkopolski i tak dalej. Ale też we Wschowie są autochtoni, tak? Tudzież potomkowie autochtonów, bo już chyba teraz, nie wiem, może skłamię, ale wydaje mi się, że, że nie ma żyjącego takiego jeszcze przedwojennego autochtona. I Wschowa zawsze, zawsze była takim miksem kulturowym. Nawet gdybyśmy chcieli, to, to my się od tego nie odetniemy i to nie ma szans w ogóle na to. Ja chciałabym właśnie postawić na tą wielokulturową Wschowę. Często jest tak, że
I w tym widzisz potencjał.
tak, tak, w tym, w tym zdecydowanie widzę, widzę potencjał. Zapraszam mnóstwo <laughs> moich znajomych do Wschowy, pokazując im miasto i, i po prostu z reguły <laughs> kończy się to pytaniem: Anka, będziemy mogli jeszcze tutaj przyjechać, a albo, albo kończy się to stwierdzeniem: kurczę, mógłbym tutaj zamieszkać. I, i to są przecież moi rówieśnicy, osoby nie, niewiele starsze lub młodsze ode mnie i skoro ludzie z zewnątrz widzą potencjał w mieście, jakim jest Wschowa, to dlaczego ja miałabym tego potencjału nie dostrzegać?
Teraz może zapytam przewrotnie, bo powiedziałaś, czy zacytowałaś, że ktoś mógłby tutaj zamieszkać, a czy po studiach widzisz siebie we Wschowie?
Ja bym bardzo chciała się, siebie widzieć we Wschowie po studiach. Um, Ja nie wyobrażam sobie lepszego miejsca do życia, szczerze mówiąc. Wschowa dla mnie jest idealnym miejscem do życia pod względem wielkości. Ja tutaj po prostu znam każdy kąt, mam swoje skróty, mam swoje drogi, wiem, gdzie jest zegarmistrz, szewc i, i tak dalej. I, i po prostu dla mnie Wschowa jest idealna pod tym względem, że tutaj tak na dobrą sprawę nikt nie może czuć się anonimowy. I to jest fajne, bo, bo kiedy w przyszłości na przykład miałabym dzieci, to nie chciałabym ich posłać do, do szkoły, która liczy x tysięcy uczniów, gdzie, gdzie po prostu dzieją się różne rzeczy, każdy czuje się bezkarny, anonimowy. Tutaj nie ma czegoś takiego.
I ja, ja tutaj dostrzegam w tym duży, duży, ogromny plus. Jeszcze gdyby, gdyby we Wschowie było tak jak kiedyś, ja pamiętam, jak byłam małym dzieckiem, komuś z, ze znajomych moich rodziców czy moich dziadków nie powiedziałam dzień dobry, to, to kończyło się to po prostu skargą, tak? I, i jakąś tam karą większą lub mniejszą.
Awanturą.
Tak, tak. I, i taka, takie ogólne, mm, ogólne po, poczucie odpowiedzialności za drugiego człowieka, to, to jest bardzo fajne. Teraz to trochę zanika, ale ja, ja mam nadzieję, że, że te takie wartości jednak mają szansę się odrodzić, tak? Ja, ja zresztą jestem w ogóle fanką takich, takich archetypów, pierwotnych wartości, cnót, bo, bo to jest fajne. Ja uwielbiam filmy wojenne, na przykład jak chcę naładować baterię, po prostu jakieś takie emocjonalne, to, to włączam sobie na przykład Kompanię Braci i wtedy to męstwo, honor, odwaga bierze górę na, nad całym złem wokoło. I no ja tak chcę żyć po prostu.
Zrobiło się trochę sentymentalnie. To może wróćmy do pytań o aktywność społeczną. Działalność w stowarzyszeniu wymaga często współpracy z różnymi jednostkami samorządowymi.
Zdecydowanie.
A jak wygląda współpraca Czas Artu z Urzędem Miasta i Gminy, z C K R-em, czy może nawet z Muzeum Ziemi Wschowskiej?
To znaczy ja muszę powiedzieć tak z własnego doświadczenia, że, że my no, nie spotkaliśmy się nigdy z jakimś problemem, tak? Że, że kiedy trzeba było, nie wiem, załatwić rzutnik, salę i, i tak dalej w Centrum Kultury i Rekreacji, to nigdy nikt nie robił nam problemów, że, że, że nie, że może nie dzisiaj, albo nie wiem, co, co wy tutaj <laughs> wymyślacie. E, nic podobnego. Stowarzyszenie jakby od samego początku zakłada e, taką ścisłą właściwie działa, e, ścisłą współpracę z Urzędem Miasta, z tego względu, że Kościół imienia Żłóbka Chrystusa Cripla in Christi właśnie jest administrowany i, i jakby należy do, do miasta. I tutaj jakby nasze działania muszą być w ścisłej korelacji z miastem. Ale, ale to mówię, ja, ja nie spotkałam się jeszcze z sytuacją, gdzie, gdzie po prostu jakieś nasze działania byłyby utrudniane, ktoś, ktoś no, blokowałby nas na przykład. Nie? Nigdy czegoś takiego nie było. To jest fajne właśnie, bo chcemy coś robić, działać i, i, i mamy do tego fajne pole do popisu tutaj.
Jeżeli chodzi o M Z W, czy nie ma jakiegoś konfliktu między wami?
<laughs> Między, no gdzie, skąd w ogóle? Tutaj ja nie czuję się w ogóle skonfliktowana z tą instytucją. Hmm, Ja myślę, że, że tutaj no, Muzeum Ziemi Wschowskiej porusza się w takich, a nie innych obszarach działań. Ja na przykład nie robię wystaw muzealnych, tak? Także my nie wchodzimy w sobie, sobie w drogę w, ża- w żaden sposób.
Może teraz zapytam jako studentki, właśnie z perspektywy większego miasta, Jak oceniasz działalność instytucji samorządowych, z którymi też na co dzień zdarza Ci się współpracować?
To znaczy, no, sam dobrze zauważyłeś, że ta perspektywa jest taka odległa, czyli e, ja z dużą dozą ciekawości przyglądam się temu, co dzieje się w mieście, bo jakby siłą rzeczy muszę być bardziej lub mniej na bieżąco. Ale rzeczywiście to taka odległa perspektywa napawa mnie takim dystansem do tego wszystkiego. Tutaj, jeżeli chodzi o jakąś ocenę czy komentarz, no na pewno ocenę wystawią wyborcy za dwa lata, kiedy, kiedy pójdą do urn i jeżeli instytucje spełnią i spełniły swój obowiązek, tak, mają jeszcze na to trochę czasu, te obietnice wyborcze, to, to na pewno będzie miało to odzwierciedlenie w wynikach wyborów. Gdybym chciała komentować tak, tak od siebie, to pewnie założyłabym bloga albo <laughs> klikałabym intensywnie, <laughs> wpisując komentarze pod różnymi artykułami i postami. I tutaj mówię, nie, nie, mam taką zasadę, że, że nie czuję po prostu się na siłach, że, <laughs> żeby wchodzić w jakąś taką ostrą polemikę.
Ale nie robisz tego. Czy po prostu robisz swoje?
Po prostu robię swoje, a, a mówię, no są miejsca, gdzie, gdzie na przykład i znam takie miejsca, gdzie władza bardzo blokuje działania instytucji pozarządowych czy ludzi, którzy chcą coś robić.
A możesz zdradzić, co to za miejsca?
Wiesz co, są, są takie miejscowości po prostu w Polsce i, i tutaj spod...
Mhm. Ale Toruń albo Wrocław to to nie jest.
Nie, nie. <laughs> Nigdy, nigdy nie działałam też na obszarze Torunia, Wrocławia, ale, ale to są mniejsze miejscowości, zdecydowanie mniejsze miejscowości, bo Toruń czy Wrocław jest, są to takie aglomeracje, gdzie, gdzie tam te, te działania są po prostu, to jest taki wachlarz działań, możliwości i et cetera, et cetera, że, że tutaj chyba, nie wiem, podejrzewam, że włodarze <laughs> nie potrafią nad tym zapanować. Są to mniejsze miejscowości, gdzie, gdzie na przykład instytucje, i to często wychodzi właśnie na szkoleniach, gdzie, gdzie przedstawiciele różnych instytucji mówią, że no kurczę, wy w tej Wschowie w sumie macie super, bo, bo jest właśnie ten potencjał w was jako ludziach, ale też miasto, powiat czy, czy inne instytucje rzeczywiście jakby no podają wam rękę i, i da się współpracować, a my na przykład jesteśmy blokowani i tutaj nie chcę, nie chcę wymieniać nazw konkretnych miejscowości, ale takie coś istnieje, tak? Także no, tym bardziej się cieszę, że jestem ze Wschowy, jestem wschowianką i, i tutaj mogę działać i nikt mi nie, nikt mi nie blokuje w żaden sposób. To jest zupełnie...
Czyli lokalny patriotyzm.
Tak, zdecydowanie <laughs> w moim przypadku lokalny patriotyzm i optymizm, bo, bo mówię, historia Wschowy pokazuje, że, że Wschowę stać na, na wiele. Nawet rzekłabym, Kusiłabym się na takie stwierdzenie, chociaż to nie jest moje stwierdzenie, to, to stwierdzenie um, osoby z Zielonej Góry, która powiedziała wprost, że Wschowa jest idealnym miejscem do robienia rzeczy wielkich. To, to mówię, skoro inni na zewnątrz to zauważają, to, to po prostu nic, tylko, tylko się cieszyć i, i działać dokładnie.
Działać. Na koniec zapytam o październikowy Wschowski Kongres Kobiet. Czy się wybierasz i co sądzisz o tej inicjatywie?
Każda, każda oddolna inicjatywa jest godna pochwały, bo zawsze jest to głos społeczeństwa i, i fajnie, że ktoś nie chce być biernym, tylko czynnym, tak? I tutaj działania pań z Kongresu Kobiet zmierzające właśnie do tego, że, że aktywizują kobiety, działają przeciw wykluczeniu społecznemu kobiet, pomagają na przykład uwierzyć kobietom w to, że, że po macierzyńskim jak najbardziej mogą wrócić do pracy, realizować się i tak dalej. To, to jest jak, jak najbardziej godne pochwały.
Ale? Czy nie ma ale?
Tylko <laughs> nie ma ale, tylko że ja po prostu na dzień dzisiejszy nie wiem, czy, czy na Kongres Kobiet się wybiorę, z tego względu, że no ja jestem zmuszona studiować i pracować jednocześnie, tak? I, i nie wiem, czy się nie okaże, że, że w tym czasie, czyli trzynastego października w sobotę, no nie będę musiała być w pracy. Najzupełniej w świecie taka po prostu proza życia dopada i tyle. Ale jak najbardziej wszelkiego typu takie oddolne inicjatywy są godne pochwały. Sama zresztą jestem przykładem takiej oddolnej inicjatywy, gdzie, gdzie po prostu grupa osób skrzyknęła się i tak, chcemy coś zmienić, chcemy coś zrobić. No i tutaj właśnie w przypadku Kongresu Kobiet z dużą, też z dużą ciekawością przyglądam się temu, bo ja jestem takim trochę społeczniakiem, tak? Lubię, <laughs> lubię się przyglądać różnym zjawiskom. No zobaczymy. Mamy ze sobą kongresy w Warszawie i w Zielonej Górze. Zobaczymy, co będzie się działo we Wschowie dokładnie.
Co pokaże Wschowa? W sumie to miało być ostatnie pytanie, ale przypomniałem sobie, bo tutaj mówisz o, o sukcesie, jakim pewnie będzie ten kongres. A jaki był największy sukces Czas Artu, czy Wieczór z zabytkiem?
To znaczy bez wątpienia tak. Chociaż też wydaje mi się, że to popołudnie z Herbergerem mające mie- miejsce dwudziestego pierwszego kwietnia bez wątpienia należało do, do sukcesów. Dla mnie takim największym sukcesem jest wydanie książki. Tematyka jest mi szczególnie bliska, oscylująca właśnie wokół, wokół Kościoła imienia Żłóbka Chrystusa. I, I tutaj już mamy taki materialny dowód. Możemy postawić książkę prze, przed kimś i powiedzieć, To robimy, to jest nasze dziecko, dzieło, owoc naszej ciężkiej pracy. A wieczór z zabytkiem, wieczór z zabytkiem udowodnił, że mieszkańcy oczekują otwarcia zabytku, jakim jest Kościół imienia Żukka Chrystusa. Mieszkańcy Wschowy udowodnili mi przede wszystkim, bo, bo ja szczerze mówiąc nie spodziewałam się takiej frekwencji po prostu na, na, na tej imprezie, na tym wydarzeniu.
No my też nie.
<laughs> Naprawdę ja, ja byłam bardzo, bardzo mile zaskoczona tym faktem, że, że przyszło tak dużo osób. Przybyło wiele, wiele osób spoza Wschowy w ogóle, które gdzieś tam kiedyś czytały, słyszały, widziały ten obiekt, ale nigdy nie miały możliwości do niego wejść. I ja na przykład, kiedy po raz pierwszy, to był chyba dwa tysiące piąty rok, kiedy po raz pierwszy znalazłam się w Cripline Christi i poczułam tą historię taką, tak organoleptycznie, namacalnie, to, to po prostu już wiedziałam, że, że to jest to miejsce i ja znalazłam dla siebie miejsce w kosmosie, w świecie, w przestrzeni. I okazuje się, że, że to nie tylko ja mam taką potrzebę, tak? I, i tutaj no po prostu no, ze, ze strony mieszkańców, no oni spisali się na medal. <laughs> To przyszli najróżniejsi ludzie, były dzieci przynoszone na rękach kilkumiesięczne i, i po prostu ludzie bardzo dojrzali, gdzieś około siedemdziesiątki, osiemdziesiątki. Mieliśmy po prostu przedział wiekowy taki od do niemalże na maksa. I, i to było super. Z, taką, z takim zainteresowaniem e, wsłuchali się w historię tego miejsca. E, I tutaj każdy, każdy, z kim ja miałam przyjemność już porozmawiać po, po całym wydarzeniu, to, to po prostu mówią, wow, my nie wiedzieliśmy, że mamy taki skarb we Wschowie. I rzeczywiście właśnie Wschowa jest takim troszeczkę nieoszlifowanym diamentem. I ja chciałabym, żeby, żeby kiedyś było tak, że, że po prostu to <laughs> może, może nie, nie chciałabym, żeby to zabrzmiało, że tutaj, nie wiem, utopia będzie, czy, czy po prostu, wiesz, jakiś książę Machiavelliego się spełni, czy, czy nie spełni, ale, ale Wschowa zdecydowanie, zdecydowanie to miasto ma potencjał. Ja siebie tutaj widzę, czy, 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 czy się okaże tak, że, że gdzieś mnie rzuci i po prostu będę na wykopaliskach, nie wiem, w Zatoce Perskiej. Nie, nie mogę powiedzieć, nie mogę wykluczyć takiej ewentualności, bo, bo na pewno Zatoka Perska byłaby dla mnie niesamowicie kusząca, tak? Ale, ale dla mnie Wschowa to jest idealne miejsce do życia. Chociaż nieważne, jak, jak po prostu brzmiałoby to idealistycznie, optymistycznie i w ogóle to ja jestem po prostu za. <laughs> Koniec, kropka.
I też trzeba dodać, że nikt ci nie płaci za to, co mówisz, więc tym bardziej.
No dokładnie.
<laughs> Za pracę w stowarzyszeniu też mi nikt nie płaci, więc nie, to jest po prostu ogromna satysfakcja. A ludzie w rozmowie ze mną udowadniają mi tylko to, że, że to, co robię, to, to nie jest jakaś moja fanaberia i widzi mi się tylko umacnia mnie w przekonaniu, że to jest ważne, słuszne i, i, i w porządku.
Pewnie. Tym optymistycznym akcentem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.